Tak wygląda zderzak po rozmontowaniu. Tu macie te cztery miejsca od góry, gdzie mamy je przykręcane. Dół, yy, tutaj jest śruba na gwiazdkę, tutaj wkręt, śruba na imbus, wkręt na gwiazdkę, na, na krzyżak. To samo z drugiej strony. Od tej strony, od strony nadkola śrubka na krzyżak, jedna, druga i tu macie na klucz ósemkę. Tutaj macie zaczaski. To musicie sobie po kolei jechać od tej strony. Ściągacie jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i na koniec wysuwacie to wszystko do przodu, tak żeby wam ten zaczask tutaj puścił. Przechodzicie na drugą stronę i robicie to samo. Tutaj macie właśnie te zaczaski i ten z przodu, to miejsce, gdzie przechodzi ten zaczask. Tak to mniej więcej wygląda. Tu macie tą lampę. Raz, dwa i tu jest trzecia śrubka. Po odkręceniu tych śrubek lampa schodzi. Oczywiście jeszcze odpinamy yy, wtyczkę. Jeszcze ciekawi mnie jedna rzecz, co to jest za, za wtyczka. Ona jest taka luźna, podejrzewam, że od alarmu. No i jeszcze jedna jest tutaj. Taka, mm, nie wiem, czy będzie widać. O właśnie. Ona jest przypięta w jakieś puste miejsce. Podejrzewam, że to jest czujnik yy, poziomu płynu spryskiwaczy. Gdzieś tu przychodzi. Ja tego nie mam, więc najprawdopodobniej to jest to.